Przodująca instytucja wojskowa. Takim tytułem Bogdan Klich, minister obrony narodowej, uhonorował Koszalińskie Centrum Szkolenia Sił Powietrznych. Statuetkę odebrał w piątek z rąk prezydenta Bronisława Komorowskiego komendant jednostki. Dziś został wyróżniony przez przewodniczącego Sejmowej Komisji Obrony Narodowej. Koszalińskie Centrum Szkolenia Sił Powietrznych zajmuje się przygotowaniem zawodowym i doskonaleniem specjalistów wojsk obrony przeciwlotniczej, wojsk radiotechnicznych oraz rozpoznania i walki elektronicznej.
Wyróżniam tytułem honorowym Przodująca Instytucja Wojskowa Centrum Szkolenia Sił Powietrznych w Koszalinie. Decyzję podpisał Minister Obrony Narodowej Bogdan Klich.
Baczność!
Statuetka Przodująca Instytucja Wojskowa potwierdza wysoki poziom kształcenia, jej dobre wyposażenie i profesjonalną kadrę. Jak mówi komendant Krzysztof Żabicki, parafrazując słowa Marka Twaina, do sukcesu nie było windy, trzeba było iść schodami.
Taki tytuł zobowiązuje do jeszcze bardziej wytężonej pracy, odpowiedzialności. Jak wspomniałem na dzisiejszej uroczystości, na ramieniu każdego z nas, oficerów, podoficerów i żołnierzy, lada dzień zawisną amarantowe sznury, które symbolizują, że jest się żołnierzem wzorowej jednostki Sił Zbrojnych.
Srebrnego Orła z rąk prezydenta Bronisława Komorowskiego komendant odebrał w piątek. To wyróżnienie otrzymuje każdego roku tylko jedna jednostka.
To centrum odgrywa wielką rolę nie tylko w życiu regionu, co wydaje się dla nas oczywiste. Nie tylko chodzi o to, że jest to wielki zakład pracy, ale także odgrywa ogromną rolę w systemie bezpieczeństwa państwa.
Jak to ma się do głosów, że wojsko jest niedoposażone, brakuje sprzętu i wykształconych ludzi? Przewodniczący Sejmowej Komisji Obrony Narodowej tłumaczy, że jest coraz lepiej. Mamy już armię zawodową, ale do jej profesjonalizacji jeszcze długa droga.
Dopiero posiadanie komplementarnych wszystkich mm, narzędzi działania stworzy szansę, że będziemy mieli armię wyszkoloną, wyposażoną i gotową do tego, żeby tworzyć bezpieczeństwo Polski i Polaków.
Stanisław Wziątek wręczył dziś też puchar pułkownikowi Krzysztofowi Żabickiemu.
Panie pułkowniku, szczere gratulacje. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Chwała ojczyzny.
To uznanie jego czteroletniej pracy na stanowisku komendanta, pracy niekonwencjonalnej. Krzysztof Żabicki między innymi prowadzi swój blog.
Komunikacja z komendantem jest rzeczą ważną. Ja sobie zdaję sprawę, że o ile z oficerami Podoficerami, niektórymi ten kontakt jest codzienny, prawda, ale żołnierzami służby, służby tej, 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 tej kontraktowej, prawda, nie zawsze. Więc znają komendanta czasami z uroczystości z, i spotykają go być może nie za często, nie wiedzą czasami, co myśli, natomiast pisząc bloga mogą pewne myśli moje czytać, na nie się odnosić.
Krzysztof Żabicki ma w swoim dorobku wiele odznaczeń, między innymi złoty, srebrny i brązowy Krzyż Zasługi czy Lotniczy Krzyż Zasługi. W uznaniu jego pracy dla rozwoju regionu otrzymał złotą odznakę honorową Gryfa Zachodniopomorskiego.